Zobacz, jak ja to robię. Mamy sobie analizę, analiza przykładowego miasta, przypominam, na wymyślonych poniekąd danych. Stosować można tylko we Flipogrodzie, tak? Mam sobie mapkę. I w tej mapce mam dwa kolory. Mam kolor czerwony i mam kolor złoty. Jak w kolorze czerwonym mam budynki do roku 95. I to jest to, co ma analiza rynku Pro, czyli tam są wszystkie kamienice, wszelkie bloki wybudowane przed rokiem 95, mniej więcej do końca wielkiej płyty. A w kolorze złotym mamy nowe budownictwo, czyli wszystko to, co było po 95 roku, aż do roku 2016, czyli do momentu, gdzie handlując danym mieszkaniem nie płacimy VAT-u, czyli do momentu, kiedy upłynął już ten czas od pierwszego zasiedlenia dwuletni, gdzie nie wpadamy w VAT. I teraz analiza rynku Pro ma to, co jest czerwone, a analiza rynku Platinum ma to, co jest czerwone i to, co jest złote, tak jak teraz pokazuję. Więcej różnic nie ma. Wszystko działa dokładnie tak samo. I załóżmy, że dostajemy ofertę, gdzie adres jest mniej więcej tutaj, na północ od wymyślonej Alei Reymonta, na naszym obszarze szóstym z nowego budownictwa. No to klikamy sobie. Przenosi nas do miejsca, gdzie mamy opisane, co to jest za rynek. To generalnie czyta się raz albo dwa razy, w zależności od tego, jak duże miasto reprezentujesz, w jak dużym mieście inwestujesz. Jeżeli ktoś inwestuje w Trójmieście czy w Warszawie, to warto jeszcze sobie rzucić okiem, bo podejrzewam, że te analizy są na tyle rozbudowane, że ciężko je zapamiętać, tak czytając raz czy dwa razy. No ale jeżeli masz analizę, powiedzmy, Nowego Targu, no to to jest raz i już. I teraz co tu widzisz? Widzisz konkretne granice obszaru. Czasami jak miasto jest duże, to jeszcze tutaj dorzucamy mapkę, żeby było bardziej klarowne. I widzimy opłacalność inwestowania. Co to znaczy opłacalność inwestowania? No to jest odległość, jak dotąd na danych historycznych, najtańszej od najdroższej transakcji. Jak to rozumieć? Tam, gdzie te rozpiętości są większe, masz większe szanse na zyski. Tam, gdzie są mniejsze, masz mniejsze szanse na zyski. Czasami możesz znaleźć na przykład różnicę pod tytułem 1200 zł i ja bym się osobiście bał tam inwestować, bo co to oznacza? Choćbyś kupił najtaniej jak dotąd w przeciągu ostatnich 2 lat się dało, sprzedał najdrożej jak dotąd sprzedawano, no to jesteś na minusie. No nie? To już lepiej byłoby uderzać w takie miejsce, gdzie wiesz, że być może ktoś kupił taniej, ale jednak ty sprzedasz drożej. Czyli gdybym widział taki wykres, to ja bym szukał kawalerek na tym obszarze, bo tam jest różnica prawie 4000 zł. A ty, żeby zarobić cokolwiek, potrzebujesz powiedzmy 2000 różnicy. Tak? Żeby zarobić dobrze, potrzebujesz co najmniej 3. No nie? Tak to wygląda. I teraz na takim wykresiku kolory grają rolę. Tam, gdzie jest zielono, to znaczy, że to jest fajny obszar. Tam, gdzie jest żółto, to znaczy, że no jakiś jest. A tam, gdzie jest czerwono, to znaczy, że no lepiej sobie odpuść. I teraz czasami zdarzy się takie coś, jak masz tutaj, że jakiegoś bloczka brakuje. Tutaj akurat są to duże mieszkania powyżej 62 metrów. Co to oznacza? To znaczy, że transakcji tam było na tyle mało, że my nie byliśmy w stanie wykonać analizy dla tego metrażu. Co to oznacza? Być może nie ma takich mieszkań w ogóle, rzadko, ale w nowym budownictwie się zdarza, że cała okolica miała na przykład kawalerki, mieszkanie średnie albo wyłącznie średnie i duże. To może też oznaczać, że z jakiegoś powodu mieszkania się tam nie sprzedają. Ja pamiętam sytuację takiego jednego pana z Warszawy, był rok, nie wiem, chyba 2016, to był w ogóle jedna z pierwszych osób, które miały naszą analizę jeszcze w wersji takiej bardzo prymitywnej. Jeżeli ktoś z Warszawy, to może kojarzy takie miejsca jak Nowolipki, tak, Mirów i te sprawy, no ścisłe centrum. No i on dostał propozycję zakupu mieszkania za 8950 kawalerki i ta kawalerka była generalnie spoko, była najtańsza na rynku. Natomiast okazało się, że rozpiętość tutaj między minimalną a maksymalną jest bardzo niewielka. To znaczy, że ten człowiek, gdyby zrobił remont i zmieścił się w budżecie remontowym, to by mniej więcej wyszedł na zero, tak? I byłoby niewiele miejsca na jego zyski. Dlaczego? Dlatego, że wtedy ceny ofertowe w tamtej okolicy były między 11 a 16 tysięcy złotych, ale realnie tylko jedna transakcja przekroczyła 10,5. Nie? Dlatego, że ceny ofertowe czasami bardzo się różnią od cen z aktów notarialnych. Stąd warto jest sobie tutaj zobaczyć, czy w ogóle jest sens interesować się jakimś typem lokali na jakimś terenie. Ja osobiście robię tak, że kiedy mam miasto, To sobie wypisuję, może to trwać dłużej, może to trwać krócej, konkretne metraże i konkretne obszary, na których będę zainteresowany. To mi pozwala oszczędzić troszkę czasu. Dalej na tym obszarze szóstym patrzymy na coś takiego jak zaburzenia rynku. I teraz znowu, matematyka to jest takie coś i wykresy, w ogóle liczby to jest takie coś, gdzie przynajmniej w Polsce najczęściej to rzuca się w to cegłami i kropi wodą święconą. No nie? I ja wiem, że nawet ludzie, którzy skończyli nie wiadomo jakie kierunki, mogą mieć z takimi rzeczami problemy. No ja szczerze mówiąc, gdzieś tam na początku, kiedy jeszcze po prostu wrzucaliśmy wykresy, to dostawałem od 50% osób, że czegoś nie rozumieją. Więc w związku z tym zrobiliśmy tutaj taki system, że w ogóle nic nie musisz rozumieć. Z założenia. Zielone, dobrze. Żółte, uważaj. Jak gdzieś znajdziesz czerwone, no to dobrze się zastanów. Kolor wykresów ma znaczenie. No i teraz obok takiego wykresu, czy po prawej stronie, czy poniżej, masz komentarz. Rynek w stanie równowagi, niskie ryzyko inwestowania. Rynek możliwie jest zaburzony, uważaj, inwestuj ostrożnie. Tak? Czyli na przykład, jeżeli dostaliśmy ofertę z tego obszaru szóstego, wróćmy sobie do mapy, można to zrobić bardzo wygodnie. Z obszaru szóstego dostaliśmy ofertę, jest to nowe budownictwo, załóżmy, że jest to kawalerka. No to patrzymy, aha, opłaca się inwestować, aha, rynek nie jest zaburzony, zaraz powiem więcej o tym, co znaczy, że może być zaburzony. Patrzymy dalej, aha, kawalerki się bardziej opłacają, raz, że łatwiej o okazję, deczko, ale jednak, dwa, że mają fajne ceny sprzedaży. Popatrzymy ewentualnie, jaki wysoki jest to budynek, dlatego że tutaj wszędzie, jeżeli tylko cokolwiek ma znaczenie do ceny, to jest ujęte. Jeżeli nie ma istotnego znaczenia, to jest nieujęte. Czyli na przykład mamy metraż, mamy czy budynek jest niski, czy jest wysoki, a nie mamy na przykład, jak jest daleko do tramwaju. Dlaczego? Dlatego, że to w tym przypadku nie ma znaczenia. Sprawdziliśmy 30 różnych parametrów dotyczących tego cech mieszkania i jego lokalizacji, ale akurat odległość od tramwaju nie wpływa istotnie na ceny, więc tego tutaj nie ma, żeby oszczędzić Twój czas. No to patrzymy sobie, ok, fajnie. No i teraz za ile takie mieszkanie warto kupić, żeby sobie zarobić? No to patrzymy sobie na ceny inwestorskie. Mamy szósty nowe budownictwo, szósty obszar, czyli przedmieście, mieszkania do 42 metrów. No i patrzmy, tak? Załóżmy, jeżeli by ktoś nam dał ofertę na poziomie 6000 za metr, no to jesteśmy zadowoleni, kupujemy i w ogóle fajnie. To zielone to jest to, o czym mówiłem. To jest cena bardzo okazyjna. To jest cena, w jakiej schodzą najtrudniejsze mieszkania. Być może nie widzisz jej w internecie, natomiast za takie kwoty ludzie te mieszkania sprzedają. To, co jest żółte, to jest cena pewna sprzedaży. To oznacza, na pewno za takie pieniądze mieszkanie wyremontowane się sprzeda, a cena czerwona to jest cena maksymalna sprzedaży, czyli taki kompromis, żeby w ciągu 5 tygodni znalazło się przynajmniej kilka osób szczerze zainteresowanych zakupem w takiej cenie. Ok, możesz ustawić sobie cenę sprzedaży wyższą i liczyć, że będzie to jedna osoba i akurat jej sprzedaż, bo jesteś świetnym sprzedawcą. Ok, możesz w razie czego zejść, jeżeli trzymasz próg kosztów. Ja osobiście nie przekraczam z kosztami tej żółtej kwoty, a potem wszystko, co powyżej, to jest mój zysk. Gdyby na tym szóstym obszarze, gdybym dostał ofertę pod tytułem, nie wiem, 6500 albo 6600, to bym się zastanowił, czy powiedzmy w 7400 się wyrobię z kosztami. Jeśli bym się wyrobił, to bym wchodził bez wahania. Jeśli nie, ja osobiście nie toleruję ryzyka i bym w to nie wszedł. Ale gdyby to był na przykład obszar trzeci, centrum, popatrzcie, 4023 jest okazyjna, a może się sprzedać za 8432. I gdyby tutaj ktoś mi zaproponował za 5000, czyli wcale nie okazyjne, no to ja w to wchodzę jak w dym, bo w 1500 się wyrobię z kosztami. A jeszcze 2000 czekają na zarobienie. Ok? W tym momencie dzwonię do człowieka, który dał mi ofertę i mówię: ok, zgadzam się. I to jest wszystko. W tym momencie, drogi kolego i droga koleżanko, w ciągu 2 minut sprawdziłeś ofertę inwestycyjną i odpowiedziałeś. I kiedy inni siedzą i się zastanawiają i się głowią, czy to jest okazja, czy nie jest okazja, czy w to wejść, czy w to nie wejść, ty już działasz. I o to tutaj chodzi. I to dokładnie oznacza Kiedy mówię, że dowolną ofertę inwestycyjną jesteś w stanie przeanalizować w ciągu 2 minut i dać odpowiedź. Dlatego, że inni będą sobie zawracać głowę, będą szukać ofert w internecie, będą się zastanawiać, będą pytać innych, to jest w ogóle najgłupsze, to już lepiej patrzeć po ofertach, będą pytać na grupach na Facebooku, za ile tam się da sprzedać mieszkanie. Jakiś Jan Kowalski odpowie na przykład za 8 tysięcy, a nie wiadomo, czy Jan Kowalski się zna, czy nie, a może się myli, tak? Tak się też może zdarzyć. A ty już wiesz. Druga rzecz, co jest tutaj ważna, nie wiem, czy w tej przykładowej analizie to jest, natomiast może się tak zdarzyć, że kupisz mieszkanie w jakiejś kondygnacji takiej nieciekawej. Mamy? Mamy, o. I teraz popatrz, normalnie ceny są zrobione tak, że oddają typowe mieszkanie. No ale jeżeli jest na przykład na parterze czy na ostatnim piętrze, to nie jest typowe. Więc prawie zawsze czasami się tak zdarza, że trzeba gdzieś dodać jakąś cenę do cen z metra. Tak jest, kiedy na przykład ostatnie piętro niesie ze sobą jakieś zalety. Zalety na przykład takie, że widać morze, a z tego poniżej to nie widać. No to wtedy czasami trzeba dodać, ale generalnie jeżeli jest jakiś wpływ kondygnacji, to on jest ujemny, to znaczy trzeba coś odjąć. I nie ma tutaj reguły. Dam Ci przykład. W Częstochowie, w miejscu, gdzie inwestuję, ostatnie piętro bez windy jest uważane za znacznie lepsze niż parter. Z tego względu, że no po prostu jest plaga kradzieży. Tak? No, na parterze raczej mieszkają te osoby, które muszą tam mieszkać. Z drugiej strony w wielu miejscach, tak jest na przykład w niektórych okolicach Koszalina czy Szczecina, jeżeli jest jakiś bardzo piękny widok, widok na morze, widok na zatokę, to lepiej widać z ostatniego piętra i tamto ostatnie piętro jest warte dużo więcej niż parter na przykład, nie? Czyli typowe, to co jest typowe, co tutaj zobaczysz, to jest to, że jest brak wpływu. Czasami trzeba odjąć za metr. Więc jeżeli twoje mieszkanie znajduje się akurat na parterze czy ostatnim piętrze bez windy, tak, no to musisz sobie tutaj jeszcze zerknąć i ceny inwestorskie, które były powyżej, skorygować sobie o ten wpływ kondygnacji ujemny. Bo gdybyśmy dodali jeszcze kilkanaście przypadków, gdzie na przykład na obszarze powiedzmy pierwszym, jeżeli jest na parterze to taka, na pierwszym piętrze to taka, na drugim do ostatniego to taka, a na ostatnim to taka, to już zrobiłby się straszny bałagan. A analizy takie jak na przykład warszawska mogłyby wybuchnąć do ponad 300 stron, tak? Więc tutaj musimy sobie pójść na pewien kompromis z tym, żeby dało się jakoś korzystać z naszego dokumentu. Wracamy do mapy. No ale zobaczmy na przykład budynki do roku 95, czyli te bardziej starsze. Tak? No to patrzymy. Tu jest taka okolica na północ od ulicy Słonecznej, gdzie mamy zarówno nowe budownictwo, jak i starsze. I takie przypadki się zdarzają. Jednym z przypadków sztandarowych jest takie osiedle Oświecenia w Krakowie, gdzie są bloki starsze nieocieplone, starsze ocieplone i jeszcze nowe. I jeżeli ktoś się nie zna, po prostu wrzuca wszystko do jednego worka, wyciąga średnią i <laughs> proszę pana, to jest warte tyle, a potem ten pan się głowi, że jakim cudem. Nie? Nie można wszystkiego wrzucać do jednego worka. I teraz, jeżeli się tak zdarzy, że będziesz mieć dwa albo trzy typy budownictwa na danym terenie, to to są trzy różne rynki i one będą oddzielnie ustawione. Dajemy sobie na przykład obszar trzeci. Widzimy, kawalerki mają lepsze ceny zupełnie niż, przepraszam, mieszkanie w średnim metrażu, kawalerek transakcji było niewiele. Mamy to tutaj napisane. Tak, to jest w tym miejscu. Lepiej jest zainwestować w mieszkanie średnie niż w duży metraż. Bo duży metraż jest w ogóle do tego zaburzony rynek, ciężko przewidzieć, za ile tam coś się sprzeda, może się jeszcze rozchlapnąć nam po drodze, więc lepiej średni, ok, sprawdzone. Tak samo ceny maksymalne od minimalnych, tutaj mamy odległości, jest istotna różnica. Mamy też istotną różnicę między, uwaga, podobobszarami. No to patrzmy, jak to wygląda na obszarze trzecim w starszym budownictwie. Mamy trzeci obszar. Pamiętamy, że kawalerek nie było, więc tutaj nie będzie trzeciego obszaru. Mamy obszar centrum A i B i to zawsze jest pokazane na mapce.
Gdzie popatrzcie, są zupełnie inne ceny, aż o 600 zł z metra. Jest poprowadzona konkretna linia pomiędzy dwiema częściami osiedla. Tutaj w tej przykładowej analizie może tego nie być, natomiast w każdej jest. Tak? No i wiesz, jeżeli w tej części osiedla jest położona twoja okazja, to ma inne ceny po prostu. Tak samo mogą zachodzić różnice, jak tutaj widzimy na obszarze drugim. Mamy własnościowe i spółdzielczo-własnościowe, które mają zupełnie inne ceny. I to też pamiętajcie o tym, że to jest bardzo różnie. Na przykład w Płocku to spółdzielczo-własnościowe mają znacznie wyższe ceny niż własnościowe. W Warszawie z wiadomych względów własnościowe prawie zawsze będą miały wyższe ceny. Chodzi o kwestię uregulowania gruntu. A na przykład w Krakowie jest tak, że na dwoje babka wróżyła, czasami jest tak, czasami jest inaczej. Popatrzmy sobie tutaj. Na obszarze numer 1 północ mamy trzy różne typy zabudowy. Mamy kamienice, mamy niskie bloki i wysokie bloki i każdy ma inne ceny. No nie? Więc wszystkie te efekty, które są istotne dla twojej decyzji, są w tym miejscu. Więc jeżeli ty mniej więcej wiesz, że na przykład na obszarze pierwszym opłaca się wejść w mieszkania średniego metrażu między 42 a 62 metry, no to sobie patrzysz tutaj i już wiesz wszystko, tak? Dodasz sobie, wiesz, jaką cenę z metra ci zaproponowano, i już wiesz, czy ci się opłaca, czy nie, czy w to wchodzisz, czy dziękujesz. I teraz tak, ta żółta cena, pamiętaj o jednej rzeczy, żółta cena oznacza cenę pewnej sprzedaży, pewnej, tak? Czyli jeżeli ty wystawisz mieszkanie wyremontowane na wysoki standard dzisiaj w takiej cenie, to powinno się w parę dni sprzedać, dlatego że cena jest relatywnie niska. Ale to jest zabezpieczenie przed kryzysem i przed różnymi dziwnymi zbiegami okoliczności. Co to oznacza? Ja tej kwoty nie przechodzę z kosztami i po prostu sobie siedzę na kanapie i czekam, aż mi się mieszkanie sprzeda. Dlaczego? Dlatego, że wiem, że na pewno się sprzeda, prawie na pewno się sprzeda drożej, a w razie czego, no to w takiej to się na pewno sprzeda. Jeżeli będę nagle potrzebował pieniędzy, to szybko sobie sprzedam. Jeżeli nagle się coś będzie działo, nie wiem, bomba, bombardowania i tak dalej, to sobie szybko sprzedam. No, może przesadziłem z tą wojną, bo ona drastycznie wpływa na ceny, ale gdyby się coś stało ryzykownego, musisz gdzieś wyjechać, musisz szybko wyjąć gotówkę, no to to jest ta cena.
A co gdybyś wyjechał z kosztami na północ, bloki wysokie, wyjechałeś z kosztami na 6500? No, za 6500 tak szybko się nie sprzeda. Może się sprzeda, ale już nie tak szybko. Tak? I to jest właśnie to. Czyli czasami jest tak, no bo to zależy od twojego poziomu akceptowania ryzyka. Ja osobiście nie za bardzo akceptuję ryzyko i ja wolę zarabiać bezpiecznie. I wolę zarobić mniej, a bezpiecznie, niż więcej, a ryzykownie. Pytanie, jak ty tolerujesz ryzyko? Jeżeli tutaj wyjedziesz sobie z kosztami na 6900, cały czas jestem w tym północ, bloki wysokie, mieszkania średnie, stare budownictwo, to prawdopodobnie wyciągniesz 7400 i być może poczekasz za 3 miesiące i wyciągniesz nawet 7500 albo 7600, tak? To jest twoja predyspozycja, to jest twoja cecha, to jest twoja strategia, w jaki sposób zarabiasz. No nie? Natomiast zauważ, że im bardziej masz defensywną strategię, to znaczy im bardziej lubisz zarabiać w momencie zakupu, to tym mniej masz takich dylematów. Paweł, pytasz, czy zysk też odejmujemy od pewnej ceny sprzedaży. Zależy, ja nie odejmuję. Jeżeli chcesz, pewna cena sprzedaży jest na sytuacje ryzykowne, twoje, głównie związane z twoim budżetem. Bo na przykład oprócz inwestowania prowadzisz sobie firmę, przyjechała skarbówka, no i generalnie rozglądasz się za kontem bankowym na Barbadosie, tak? To szybko sprzedajesz, dziękuję. Natomiast myślę, że nie ma sensu. Myślę, że nie ma sensu odejmować swojego zysku od ceny pewnej sprzedaży, dlatego że to mieszkanie, jeżeli jest naprawdę dobrze zrobione, no to ma niewielkie szanse, że osiągnie co najwyżej tą wartość. Ono prawie na pewno będzie droższe. I tak to byś zrezygnował z jakiejś okazji, która ci przyniesie zysk, tylko dlatego, że zrobiłeś sobie bardzo restrykcyjne kryteria bezpieczeństwa. Moim zdaniem to jest zbyt restrykcyjne. Ok. Proszę napisz na czacie, jeżeli jest coś, czego nie rozumiesz, albo jeżeli jest coś, z czym masz jeszcze problem.
Pokazałem, jak korzystać z tej analizy, pokazałem, jak to się robi. Jeżeli jest jakiś problem, masz jakieś pytanie, coś cię nurtuje, pisz śmiało na czacie. Tomek, czy z cen inwestorskich mogę wywnioskować, za ile sprzedam mieszkanie bez remontu, zakładając, że mieszkanie jest w typowym standardzie, gdzie nikt tego mieszkania nie demolował, stoją typowe sprzęty i wyposażenie z lat 80-90. Bezpośrednio nie, ale jeśli, to znaczy tak, to co jest w analizie, to nie jest wszystko, co ja mam. Więc jeżeli się tak zdarzy, że będziesz miał taką sytuację, że będziesz miał tak zwanego flipa na brzydko, tak, to po prostu się odezwij, to my w ramach naszego supportu ci podeślemy konkretne ceny. Bo gdybyśmy jeszcze te ceny dorzucili do analizy, to z tego już by się w ogóle nie dało korzystać. Pytanie, jak spiąć analizę Agge z narzędziami do przeszukiwania internetu w poszukiwaniu okazji. Powiem Wam, jak ja robię. Kiedy mam takie ceny inwestorskie, jak tutaj widzisz w analizie, pytanie znowu, czego szukasz, tak? Bo trzeba brać pod uwagę, że większość najfajniejszych ofert w internecie się nie znajdzie. Ja robię tak, wybieram sobie obszar, z jakiego szukam, no i na przykład widzę, powiedzmy, co tu jest takie fajne, co by można łatwo pokazać. O, powiedzmy, niech będzie ten obszar centrum, nowe budownictwo, tak? Załóżmy, że widzę, że żeby do żółtej kwoty dobić z kosztami, to muszę kupić za jakieś 5200, tak? No, bo będzie remont, bo będzie jakiś notariusz, powiedzmy 5200 lub nieco niżej. Żebym miał pewność, że na pewno zarobię. Nie? No to sobie ustawiam taką cenę pod tytułem 5200 i przychodzą mi oferty maksymalnie takie. Natomiast pamiętaj o jednej rzeczy, że większość ofert, jakich szukasz w cenach, może ich po prostu nie być w internecie, zwłaszcza w takim mieście jak Warszawa, zwłaszcza w dużych miastach. Z takich mniejszych miast jak Lublin, jak Rzeszów, jak co tam jeszcze jest takiego fajnego, co ludzie inwestują, Olsztyn, jak miejscowości w województwie wielkopolskim, czy mniejsze w województwie dolnośląskim, to wciąż jeszcze jesteś w stanie znaleźć tam w w przeszukiwarce w internecie fajne oferty i na nich zarobić. Natomiast w dużych miastach się to skończyło z tego właśnie względu, że jest bardzo duża konkurencja. Dziękuję Ci bardzo za to, że byłeś na tym webinarze. Mam nadzieję, że Ci się przyda i że będziesz działać i zarabiać ciężkie pieniądze. I będę Ci wdzięczny, jeżeli mi napiszesz o jakimś super dealu, jaki zrobiłeś czy zrobiłaś dzięki tej analizie. Trzymaj się ciepło, dobrej nocy i pamiętaj o jednej rzeczy. Jeśli Ty masz przewagę, to inni jej nie mają. I to jest w tym wszystkim fajne. Dobranoc.